Dom Wydawniczy Kontinuum przedstawia Dzieje sowieckiej wyprawy polarnej. Autor Henryk Jankowski. Czyta Aleksander Bromberek. Zapraszamy do wysłuchania klasycznej publikacji powstałej w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, przybliżającej kulisy radzieckiej ekspedycji polarno-morskiej, której celem było sprawdzenie, czy zwykły statek handlowy jest w stanie pokonać północną drogę morską, szlak łączący Europę z Azją wzdłuż północnych wybrzeży Rosji. Życzymy interesującej lektury. Dom Wydawniczy Kontinuum. Zwyczajni bohaterowie. Moskwa, czternastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Sowiecki łamacz lodów Czeluskin zatonął na Morzu Polarnym w odległości stu pięćdziesięciu pięciu mil od przylądka północnego i sto czterdzieści cztery mile od przylądka Welen. Ta krótka notatka telegraficzna była odległym i tak znikomym echem jednej z tragedii polarnych, w jakie obfitują lodowe pola i morze Arktyki. Odkąd człowiek bierze się za bary z tajemnicą północy. Ale wyprawa Czeluskina była niezwykła, jak niezwykłymi są też ludzie, którzy brali w niej udział. Nie chodziło tym razem ani o ustalenie jakiegoś nowego rekordu, ani o zatknięcie flagi na jakichś nieznanych lądach, ani wreszcie o wyczyn propagandowy lub sportowy. Czeluskin i jego załoga kontynuowała po prostu pracę radzieckiego łamacza lodów Sybiriakowa, który w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim znalazł drogę morską z Archangielska na wschodnie wybrzeża Azji i wylądował we Władywostoku. Niezwykłość wyprawy polegała na tym właśnie, że tak wielkich i bohaterskich wysiłków, tak niebezpiecznej imprezy podejmują się ludzie w zwyczajnej służbie. Ot zwykle odkomenderowani do przedsięwzięcia, zwykli bohaterowie. I mało kto na świecie dowiedziałby się o ich codziennym bohaterstwie, które należy do ich zawodu, gdyby nie katastrofa. Dopiero tu codzienność bohaterstwa stała się niecodziennością. Niepokalany rycerz północy, zaginiony w pustyni śnieżnej, lecz nieśmiertelny Amundsen, zyskuje tu najszczytniejszą konkurencję w całej załodze, w stuosobowym kolektywie pracy i bohaterstwa. Dlatego też słusznie wzniesiony będzie w Moskwie pomnik ku uczczeniu ekspedycji Czeluskina. Dzień w Czerwonej Stolicy.
W chwili, kiedy rozgrywała się tragedia na Morzu Polarnym, Moskwa żyła zwyczajnym, a tak gorączkowym tempem cechującym czerwoną stolicę. Pod ziemią buduje się w szturmowym tempie kolejkę, metro, a na ciasnych ulicach wloką się obwieszone ludźmi tramwaje. Marnie ubrana publiczność zapełnia ulice i place, ale na peryferiach powstają piękne i nowoczesne domy, a niedaleko Kremla buduje się dwa giganty hotelowe. Publiczność rozrywa gazety. Wieczorna Moskwa, popularny i niezwykle poczytny organ stołeczny, podaje szkic mającego powstać w najbliższych latach Pałacu Sowietów, największego na świecie drapacza chmur, wysokiego na czterysta piętnaście metrów. Dzień trzynastego lutego ma zresztą specjalne znaczenie. Oto bawi właśnie w Moskwie polski minister spraw zagranicznych pan Józef Beck. Wizyta ta grzebie w niepamięci długie lata zatargów i zapowiada pokojową współpracę przypieczętowaną paktem o nieagresji. Publiczność moskiewska odnosi się z sympatią do wizyty polskiego męża stanu. Tego dnia po południu zasiedli polski i sowiecki mężowie stanu w głębokich dyplomatycznych fotelach Komisariatu Spraw Zagranicznych do przyjacielskiej, a tak dyplomatycznej pogawędki. Wysoka ułańska postać polskiego ministra nachyla się kurtuazyjnie ku przyciężkiej, nieco nieruchawej cielesności komisarza Litwinowa, jednego z najpopularniejszych obecnie mężów stanu. W tym samym momencie wylatuje z pokładu Czeluskina ostatnia rakieta sygnałowa, przecinając ostrym łukiem mroczną i rozpaczliwą noc podbiegunową. Katastrofa. Oto raport kierownika ekspedycji profesora Schmidta o zatonięciu Czeluskina. trzynastego lutego zadął gwałtowny wiatr północy. Otoczyła nas oślepiająca śnieżyca. Mróz osiągnął blisko trzydzieści stopni niżej zera. Czekaliśmy tylko chwili, w której zostaniemy zgnieceni ze wszystkich stron. Próbowaliśmy z kapitanem stać na pokładzie i obserwować położenie i ruchy lodów. Słyszeliśmy tylko głuche trzeszczenie. W południe góra lodowa wyrosła po lewej naszej stronie i szła prosto na nas. Miała ona osiem metrów wysokości. Wydano rozkazy natychmiastowego wyładowania zapasów. Z dyscypliną, do której wszyscy przywykli, zajmowali nasi ludzie swoje posterunki. Lodowa tama przerwała się. Jedna część jej pola zaczęła poruszać się popychana przez ów mur. Metalowy dziób statku opierał się jeszcze temu atakowi. Widać było, jak pod naciskiem lodu całe płaty metalu odpadały, jak kruszyły się i ryły lód rozdzierany zarazem w strzępy. Lód pracował powoli, ale niezmordowanie.
Śmiertelny wstrząs. Spojenia statku pękały z trzaskiem i hałasem. Gwałtowne natarcie lodów wykrzywiło i zniekształciło spód okrętu z lewej strony aż do hali maszyn. To uszkodzenie skazywało statek na bezczynność, ale nie znaczyło jeszcze, że zacznie on przeciekać. Uszkodzenie to znajdowało się znacznie wyżej, ponad linią wody. Ale wnet stałe uderzenia pola lodowego rozbiły całkiem spód okrętu. Woda zalała hale maszyn i kotły. Z trzech naszych kotłów tylko jeden był czynny, bo w ten sposób zaoszczędzaliśmy paliwa, a jednocześnie zajmowaliśmy się czyszczeniem dwóch pozostałych. Właśnie w tej chwili czynny był kocioł lewy, to jest z tej strony statku położony, który był najbardziej atakowany przez lody. Pod ich naciskiem kocioł został rozerwany, pompy ratownicze uległy temu samemu losowi. Szczęśliwie nie nastąpiła eksplozja, bo liczne szczeliny pozwalały ulatniać się swobodnie parze. Statek był stracony. Mógł istnieć co najwyżej jeszcze parę godzin. Porządnie i systematycznie odbywało się wyładowanie zapasów, bez paniki i bez przeszkód. Tylko dzięki upartej energii wszystko dobrze się nam udało. Wbrew naszym przewidywaniom statek zaczął się gwałtownie zanurzać pod działaniem nowych natarć, drążących ustawicznie w jego boku nowe dziury. Woda go zalewała, przód zaczął się zanurzać i ginął pod wodą. Czeluskin tonie. I dalej profesor Schmidt opowiada. Został wkrótce tylko bok tylny, którego wiązania zwycięsko się trzymały. Ale utrzymanie równowagi w tym stanie było całkiem niemożliwe. Inny świadek katastrofy, a mianowicie hydrochemik ekspedycji Łobzowa, opowiada w następujący sposób. trzynastego lutego do godziny trzynastej na białym tle pól lodowych widoczne były dwa ciemne punkty, ściśnięty lodami Czeluskin i rozbity obok niego namiot członków ekspedycji. O godzinie trzynastej rozpoczął się nacisk lodów. W ciągu pół godziny słychać było straszny huk i trzask. Kry lodowe piętrzyły się jedna nad drugą, tworząc olbrzymie góry, które rosły nieustannie i nieubłaganie napierając na Czeluskina.
To był darmowy fragment audiobooka. Pełną wersję znajdziesz w Legimi, Audiotece, Publio, Virtualo, a także w Storytel oraz BookBeat.